Dzień dobry Państwu, witam w nowym roku po krótkiej przerwie. Niestety dopadł nas jakiś wirus, grypa, coś w tym stylu, no i musieliśmy ograniczyć niektóre zajęcia. W każdym razie, jak widać na załączonym obrazku, wszystko, jak to mówią, gra i buczy. Proszę Państwa, nowy rok, no cóż, można by było mówić przez 12, a może i więcej godzin na temat tego, co może przynieść. Może byśmy powróżyć z fusów. Ale proszę Państwa, chciałem zwrócić uwagę na dwie rzeczy, które się zmieniają z początkiem nowego roku, mianowicie zasady przyjazdu tutaj do nas, do Kanady. Tak się składa, że wielu z nas, znam takie osoby, były w Polsce na przykład w tym czasie pandemii, koronawirusa, różnych obostrzeń i jakoś zdołały to zrobić, mimo tego, że obowiązywała kwarantanna i obowiązuje nadal kwarantanna po przylocie tutaj. Polska zniosła kwarantannę po jakimś tam okresie. Teraz ona nadal będzie obowiązywać. W każdym razie no, jakoś tam dało się jeździć. Również były osoby takie, które jeździły na wakacje na Kubę chociażby, do tych prawie pustych ośrodków, na Karaiby. No i też jakoś sobie tam radziły. Nie komentuję tego, dlaczego i czy to jest dobrze, czy źle. Natomiast chciałbym zwrócić Państwa uwagę na co innego. Była mowa o tym, że jakiś czas temu, że tutaj władze w Ontario czy w ogóle władze federalne pomagają w budowie ośrodków izolacyjnych i mówiło się, że wówczas chodzi właśnie o tych ludzi, którzy nie będą mogli się izolować w domu po przylocie i oto mamy realizację tego programu, chociaż realizowaną właśnie, czy przeprowadzaną dosyć tak na wariackich papierach ad hoc, bo oto dowiedzieliśmy się kilka dni temu, że od 7 stycznia będzie obowiązywało przy wejściu do samolotu lecącego do Kanady zaświadczenie o negatywnym wyniku testu na koronawirusa. No wszystko by było dobrze, gdyby diabeł nie tkwił w szczegółach. Po pierwsze, testy na koronawirusa, jak to można sobie przeczytać w wielu miejscach, są dosyć niepewne, to znaczy często dają pozytywny wynik, trzeba je przeprowadzać tam w bardzo dobrych warunkach, bla, bla, bla. Jesteśmy w jakimś tam Pernambuco, jesteśmy w kraju afrykańskim, czy chociażby właśnie na tych Karaibach, o których wspomniałem, no i jak te testy tam uzyskać. A poza tym, skąd taki pracownik, i to zresztą same linie lotnicze o tym zaczęły mówić, pracownik linii lotniczych ma wiedzieć, że ten papierek, który mu przedstawiamy, w jakim języku ma być ten papierek, to zaświadczenie, że on jest prawdziwy, to znaczy, że dotyczy nas, że został wydany przez cokolwiek, co ma jakąś zdolność do przeprowadzania takich testów. No a generalnie, czy nie został wykonany przy pomocy pieczątki z ziemniaka i no, jakichś tam zdolności artystycznych naszych własnych. Tutaj władze kanadyjskie no, też nie za bardzo wiedzą. Minister transportu mówił, że wyślą jakieś do tych lotnisk, skąd Kanadyjczycy przylatują, <clears throat> nie wiem, czy do wszystkich lotnisk międzynarodowych na świecie, że właśnie wyślą takie listy tych klinik, czy też takie standardy, jakieś wskazówki, jak to ma wyglądać. No jest to, szczerze mówiąc, niepoważne. I druga rzecz, ciekawa. Otóż ludzie, którzy nie będą mieli tego zaświadczenia, czy też nie będą mogli go uzyskać, bo w ich rejonie, w ich kraju nie będzie takiej uznawanej przez władze kanadyjskie kliniki, tak to rozumiem, no to zaraz po przylocie będą musieli się poddać kwarantannie. Ale tu uwaga, no nie tak jak dotychczas gdzieś tam u siebie bezpiecznie w basemencie czy w jakichś tam pomieszczeniach wydzielonych, tylko w ośrodku kanadyjskiego Ministerstwa Kanadyjskiego Zdrowia, czy to się nazywa jakoś tam Public Health Center, coś w tym stylu. No i właśnie to są właśnie te ośrodki, które latem chyba budowano, te kontenerowe. I teraz znów nie wiemy, jak to będzie wyglądało. Czy wprost z lotniska z bagażami będziemy tam odstawiani? Przez kogo odstawiani? Przez policję? Czy jakie będą nas obowiązywały ograniczenia? Będziemy tam po prostu zamknięci, tak jak w więzieniu? Będziemy mieli prawo do czegoś, nie wiem, widzenia telefonu, <laughs> takich rzeczy. Proszę Państwa, nic nie wiadomo. Czeski film, jak to mówiło się w moim pokoleniu. No ale to już wchodzi już na dniach, za tydzień. Nawet, tak jak powiedziałem, same linie lotnicze są tym wszystkim zaniepokojone. No i stąd, nawiasem mówiąc, proszę Państwa, jaka w tym wszystkim jest logika? Że co, że taka osoba, która nie ma tego wyniku testu przy sobie, leci samolotem, bo jest wpuszczana na pokład, doleci tutaj, powiedzmy przez 7 godzin będzie leciała tym samolotem, doleci tutaj z Azji czy z Europy, doleci tutaj na miejsce i ją właśnie z tego całego samolotu wsadzą do tego ośrodka izolacyjnego, proszę tutaj pan z nami, na 2 tygodnie, a cała reszta samolotu idzie w ludzi, prawda? Czyli całe tam 200 czy 300 czy ileś tam osób normalnie się rozchodzi. Przecież te osoby, no tak ja zakładam, że skoro leciała osoba z nimi, która była zarażona, no to przynajmniej pozarażała tych, co siedzieli tam w rzędzie obok, tuż blisko. I ci ludzie nadal będą się rozprzestrzeniać. Więc może tak zamknąć cały taki samolot do ośrodka izolacyjnego, prawda? To by było, myślę, bardziej skuteczne. Logiki tu nie ma, kupy się to nie trzyma, no ale co zrobić? Takie mamy czasy, czy też jak mówiła pewna polska dzisiaj europosłanka, klimat. A klimat ten polega na tym, proszę Państwa, że no widać, jak miałcy, nijacy ludzie nami przewodzą, co są na tych stanowiskach, gdzie wymagane jest jakaś wizja, no, że ci ludzie muszą podejmować decyzje. Jest to efekt tego, że od dłuższego czasu w tych wszystkich instytucjach przy awansowaniu w polityce kadrowej obowiązuje klucz politycznej poprawności. Merytoryczne, no, zawsze istniały nepotyzm, zawsze istniały tego rodzaju pozamerytoryczne czynniki, no ale powiedzmy, że one teraz naprawdę nabrały nowego i bardzo decydującego znaczenia. Mój kolega Janusz Niemczyk, który notabene właśnie się izoluje, jest na kwarantannie, twierdzi, że dożyliśmy tutaj w Kanadzie takich czasów, jak były w PRL-u, gdzie no, przy zarządzaniu gospodarką, przy różnego rodzaju funkcjach politycznych decydował klucz partyjny. Tutaj decyduje coś podobnego, klucz politycznej poprawności i właśnie mamy do czynienia później z tymi wszystkimi fajnymi ludźmi, którzy boją się podejmować jakiekolwiek decyzje też, bo boją się narazić, bo też zdają sobie sprawę z całej tej otoczki politycznej, która no i sprowadza się do tego, że pani, która jest na wysokim stanowisku jakiegoś tam zdrowia publicznego w Ontario, mówi, no ja po prostu tam, oczywiście mówi to nie do mikrofonu, myślała, że mikrofon wyłączony, mówi, no ja po prostu doczytam, co mi tutaj napiszą. No i tak to się odbywa. A kto pisze? To jest ciekawe pytanie. W każdym razie widać, jak bardzo to państwo kuleje. Kiedyś jeden z polskich polityków powiedział, że Polska to takie państwo z dykty. No widać, że to nie tylko Polska, że bardzo wiele państw zachodnich, no niestety jest już z dykty. No i w bardzo wielu tych posunięciach politycznych, których jesteśmy świadkami teraz, właśnie dotyczących tej pandemii, koronawirusa i tak dalej, okazuje się, że ta dykta tutaj króluje w Kanadzie.
Nie ma pomysłu, co z tym robić. Nie ma po prostu procedur. Nie, ci ludzie nie działają w jakiś sensowny sposób. To wszystko, jak no mówię to bardzo kolokwialnie, kupy się nie trzyma. Nie ma w tym logiki. Nawet gdybyśmy założyli, że te wszystkie no, informacje, które oni nam podają, z których wychodzą, są słuszne, no to to, jak oni się zachowują i co robią, i jakie decyzje podejmują, jest bardzo problematyczne. Już nie mówiąc o tym, że sami no, nie bardzo najwyraźniej wierzą w to, co robią, bo tu jeden minister na Karaibach pojechał, namawiając nas, proszę Państwa, chcą trzymać w domach, żebyśmy nie wychodzili, broń Boże, nawet na świeże powietrze, bo możemy się pozarażać. No a sami, proszę bardzo, tutaj minister z Alberty na Hawaje, tutaj minister nasz z Ontario na taką luksusową wyspę, bodajże tam Bartolomeo, czy coś w tym stylu, sami milionerzy. Proszę Państwa, no kasta, kasta. Po prostu jesteśmy świadkami, kiedy opadają te wszystkie zasłony, tam się ludzie przejmowali, wszyscy równi, demokracja, bla, bla, bla. No widać, kto rządzi i jak nas traktuje w tym wszystkim właśnie po tego rodzaju konkretnych rzeczach. Nawiasem mówiąc, minister ministrem, ale tak przejedźmy się po wszystkich posłach legislatury ontaryjskiej chociażby, gdzie oni tam na wakacjach, prawda, byli, korzystając z tego, że jest trochę czasu wolnego, a poza tym, tak jak tłumaczył nam minister właśnie finansów, który był na tych Karaibach, no przecież on cały czas pracował, pracował zdalnie. Dzisiaj przecież można pracować zdalnie, skądkolwiek, nawet z Księżyca. Proszę Państwa, nowy rok, wszystkiego dobrego, zdrowia, pogody ducha. To jest najważniejsze, żebyśmy się nie dali zdołować, tak zaklęsnąć. I proszę Państwa, pogoda jest świetna, zimowa, biegówki, sanki, no wszystko to, co można, co jest w miarę tanie, dostępne, nie kosztuje dużo czasu, a wpływa na to, jak myślimy, bo jednak dotleniony mózg to jest duży atut. W zdrowym ciele zdrowy duch i tego Państwu na nowy rok życzę, czyli zdrowia przede wszystkim i radości życia. To tyle na dzisiaj. Oczywiście zapraszam do wspierania nas na różne sposoby i dziękuję Państwu za to całe wsparcie udzielane w roku ubiegłym, bo naprawdę mamy za co dziękować i mamy komu dziękować. Ja nie jestem taki za bardzo wylewny i uczuciowy i nie jestem też taki no, wyćwiczony do tych wszystkich PR-owych rzeczy, ale proszę Państwa, mam wdzięczność w sercu dla wszystkich Państwa, którzy nam w wielu sytuacjach na różne sposoby pomogli. Do następnego razu, mówił Andrzej Kumor. Wszystkiego dobrego w nowym roku.